On Halloween, there will be a nigga you gon' take his peen. He's big and black, he will take your candy. That nigga's name is Big Dick Randy.
Hey, big, big dick Randy. He take booty, not just candy. He dress up like he a granny. Then he be waiting for niggas to walk off alone. He make sure they ain't near no home. He sneak up and he let out a moan. He rip off your booty and then he is gone. I remember one day, it was like twenty twelve. It was Big Randy. I could just tell. He took my booty and I couldn't yell. I got to the house. Mama said, where is your ass? And where is your candy? And I said, Mama, it was Big Dick Randy. He came out of nowhere. On God, he appeared, and then he ran off on my rear. He took my whole booty and all of my candy, but you should be lucky that I'm even here. Randy's the real deal. He usually finished the kill. I guess I got lucky. I don't know how I made it out of there alive before that big nigga could fuck me.
Randy, he is the one. Hide your daughters and hide your sons. Randy, he is the one. Hide your daughters and hide your sons.
Hey, if he gets you, You cannot escape, so just be ready, cause that booty's gonna get raped. Randy's taking everybody, he ain't scared of nothing. It's Halloween, so he'll turn that booty to his pumpkin. He dresses up as a granny, it's a disguise. Then he walks up on you and looks you dead in your eyes. The niggas just be like, hey, what's up? How was your night? Then he catch him off guard when he start fucking they butt with his pipe. He do it so good, he do it so right. He taking the booties on Halloween night. And if your cake it is tight, he's gonna take it all right, so don't even put up a fight.
On Halloween, there will be a nigga you gon' take his bean. He's big and black, he will take your candy. That nigga's name is Big Dick Randy. He's big and black, he will take your candy. That nigga's name is Big Dick Randy. Randy, he is the one. Hide your daughters and hide your sons. Randy, he is the one. Hide your daughters and hide your sons.
Hey, big, big dick Randy. He take booty, not just candy. He dress up like he a granny. Then he be waiting for niggas to walk off alone. He make sure they ain't near no home. He sneak up and he let out a moan. He rip off your booty and then he is gone. I remember one day, it was like twenty twelve. It was Big Randy. I could just tell. He took my booty and I couldn't yell. I got to the house. Mama said, where is your ass? And where is your candy? And I said, Mama, it was Big Dick Randy. He came out of nowhere. On God, he appeared and then he ran off on my rear. He took my whole booty and all of my candy. But you should be lucky that I'm even here. Randy's the real deal. He usually finished the kill. I guess I got lucky. I don't know how I made it out of there alive before that big nigga could fuck me.
Randy, he is the one. Hide your daughters and hide your sons. Randy, he is the one. Hide your daughters and hide your sons.
Jest! Jest! Udało mi się! Drugi raz! Drugi raz, kumasz to?
Ja!
Drugi raz przeszedłem to samo, bo jestem idiotą i nie miałem nagranego mikrofonu, rozumiesz to?
Hurra! Hurra!
Jestem takim debilem, ja już nigdy takiego błędu nie zrobię, nie?
Hurra!
Piona.
O co
Brawo ty!
Dobra.
chodzi?
Brawo ty!
Dobra. Zaraz pogadamy.
Ale co, umiesz nagrywać, czy co?
Co? Zaraz pogadamy, zaraz pogadamy.
Ja pierdzielę, co za
Dobra, dajcie mi sekundę sprawdzić, czy mm, mam dźwięk nagrany. Błagam, powiedz, że mam. Jest! Jest! Mam dźwięk nagrany, to jest posrane, nie? Ja dwa razy ten level, kurwa, przechodzę, bo... <sighs> Dobra. Ogólnie, jak ja się cieszę, że mi się udało to teraz przejść, bo ja już wczoraj miałem myśli takie, nie, że ja to będę robił przez następne kilka dni, nie, ale udało mi się to dzisiaj zrobić na szczęście. O, dobra, podliczymy sobie próby. trzy, trzy, jeden, cztery. Tutaj jakieś stare były, nie? To wiecie, o co chodzi. trzy, trzy, jeden, cztery. Eee, dziesięć.
Plus ee, teraz to. jeden, pięć, pięć, dwa. jeden, pięć, pięć, dwa, teraz to. jeden, siedem, sześć, dwa, osiem. jeden, siedem, sześć, dwa, osiem. Dodać ee, czterysta sześćdziesiąt cztery. Boże, jak ja się cieszę, nie? Jak ja się cieszę, że mogę już to pierdolić. Kalkulator. Nawet nie umiem trafić normalnie. Kalkulator. trzy, trzy, jeden, cztery. Dodać jeden, zero, jeden, dziewięć, jeden. Dodać jeden, pięć, pięć, dwa. Dodać jeden, siedem, sześć, dwa, osiem. Dodać cztery, sześć, cztery. trzy, trzy, jeden, cztery, dziewięć. Dobra. E... Ogólnie dobra. <clears throat> Teraz chciałbym z wami porozmawiać chwilę. E... Ogólnie ten poziom dał mi trochę w kość. No dał mi w kość. Pokazał, że w tej grze nie wszystko da się sflukować. Nie wszystko, kurwa, jest takie proste. Nie wszystko jest tego typu, że wchodzisz randomowo do gierki i przechodzisz po prostu tak jak wcześniej miałem. Nie, ten level dał mi w kość. Bardzo dał mi w kość. E, Pierwsze completion net nie było takie unlucky, ale tutaj wywaliłem się tak około dziewięćdziesiąt jeden razy trzy chyba, dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt pięć chyba jeszcze znowu. Ja nie wiem, to w ogóle było trochę posrane, nie? Ale ja mam nadzieję, że następne completion tak mi nie dadzą w kość i następnym razem nie zrobię takiego głupiego błędu, że nie będę miał włączonego mikrofonu. Naprawdę, bo to po prostu... Wow, ja nie wiem, przeszedłem ten level dwa razy. Specjalnie, żebyście mieli kliknięcia, żebyście mieli reakcję. Możecie sobie myśleć, że ta reakcja była wymyślona, yy, jest taka sztuczna, nie? Że jak to? Że jak już raz to przeszedłem, to a, wywalone, że sobie przejdę jeszcze raz, nie? I jeszcze reakcję sobie podrobię, nie? Ja mówię, nie, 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 nie. Ja uważam, że ta reakcja była nawet lepsza niż tamta poprzednia, którą jakby zrobiłem na przejście tego poziomu, bo naprawdę teraz, szczerze, stresowałem się jeszcze bardziej niż jakbym grał za pierwszym razem. Naprawdę. Ja nie wiem nawet, jak to się działo. Po prostu brak mi słów, po prostu brak mi słów. Ten poziom yy, ogólnie, no w dupę mnie kopnął, ale chciałem go zawsze przejść. E, nie wiem, możecie sobie tam, niektórzy mnie, że tak powiem, hejtować, że przechodzę same popularne poziomy, yy, no nie, jak to widać, ale po prostu ja yy, przechodzę te poziomy, ponieważ taki mały ja, taki dziesięcioletni Nercio, siedział sobie na tym telefonie zasranym, oglądał sobie na przykład jakiegoś Doramiego, oglądał sobie jakiegoś Nexusa, oglądał innych tupereli i sobie tak marzył, kurde, ale bym chciał kiedyś przejść takiego Bloodlusta, takiego kurwa Bloodbatha nawet głupiego, takiego Kataklizma, cokolwiek, nie? I ja po prostu spełniam marzenia tego małego chłopca, który po prostu, jak to? Który zawsze chciał poprzechodzić takie trudniejsze poziomy. Robię po prostu to, co dla mnie kiedyś było niemożliwe, nie? I z tego się mega cieszę, a nie żeby, nie wiem, pod fame, bo to są popularne poziomy i się bardziej wybiją. No nie, ja po prostu to robię, żeby spełnić marzenia z młodości, że tak powiem, nie? Takie moje małe marzenia dotyczące tej gry oczywiście. To nie są jakieś moje takie marzenia, że chodzi o totalnie, nie? Że mojego życia po prostu to są takie marzenia dotyczące tej gry po prostu, nie? No i na koniec chciałbym podziękować Polterowi aka Loto X D za to, że motywował mnie i za udział yy, w rejsie naszym. No widzisz, yy, przeszedłem ten level dwa razy, zanim ty przyszedłeś Torna, więc yy, no współczuję, współczuję. Zdrowiej tam, bo słyszałem, że się źle czujesz i no co ja mogę powiedzieć? Pozdrawiam wszystkich, którzy wspierali mnie mentalnie podczas tej podróży. Jeszcze chciałbym podziękować mojej ukochanej mamie, która pomimo tego, że totalnie nie wie, o co chodzi w tej grze i tak dalej, to jak słyszeliście na reakcji, razem z moim w sumie tatą też przyszli do pokoju pogratulować mi, bo wiedzieli, z czym się mierzę teraz. Moja mama wczoraj mnie pocieszała, że nie nagrał mi się ten mikrofon, powiedziała, że jak nie przejdę tego wczoraj, to przejdę to dzisiaj i to była też taka moja mała motywacja, więc naprawdę dziękuję mojej mamie za to. I ten, dziękuję też jej za to, że jak teraz wydarłem mordę, to nie przyszła na mnie nakrzyczeć, tylko właśnie jak mówiłem, pogratulowała mi, nie? I tak dalej. No naprawdę cieszę się, że mam taką mamę, która jest wyrozumiała do... i tak dalej. Po prostu, no. Fajnie, fajnie, no. Cieszę się fajnie, bardzo. Nie spodziewałem się, że kiedyś w ten level przejdę dwa razy, nie? Dobra, trzymajcie się. Na razie.